Zadanie. Sprawdź, czy z podanych boków można zbudować trójkąt. Na początku mamy boki o długości trzy, cztery, pięć. Zasada jest prosta. Zawsze dwa boki muszą być większe od trzeciego. Każde dwa muszą być większe od pozostałego trzeciego. I sprawdzamy po kolei. Pierwsze dwa w sumie są większe od trzeciego boku. Następnie pierwszy bok i trzeci są większe od drugiego oraz drugi i trzeci bok są większe od pierwszego. Czyli tak, z tych boków można zbudować trójkąt. Kolejny przykład. jeden, dwa, trzy. Czy z takich odcinków o takiej długości można zbudować trójkąt? Sprawdzamy. Bierzemy pierwszą parę. jeden plus dwa. Czy jest większe od trzech? Powinno być, ale niestety nie jest większe. Czyli już na samym początku stwierdzamy, że to nie jest trójkąt. Z takich kawałków, z takich odcinków, czy z takich patyczków nie da się zbudować trójkąta. Zwróć uwagę, jeżeli wezmę sobie odcinek o długości trzech jednostek oraz odcinek o długości dwóch jednostek i odcinek o długości jednej jednostki, to z takich odcinków nie mogę zbudować trójkąta. Zauważ, że ten daszek, jaki tworzy trójkąt, nie wzniesie się ku górze. Te dwa odcinki, czerwony i niebieski, opadną na czarny i nie powstanie nam trójkąt. Przejdźmy do przykładu C. Mamy odcinki o długości siedem, siedem i piętnaście. I po kolei sprawdzajmy. siedem plus siedem, czy jest większe od piętnastu? No niestety nie, to jest czternaście. Niestety z tych odcinków nie da się zbudować trójkąta. Przejdźmy do kolejnego przykładu D. Mamy odcinki o długości dziesięć, piętnaście, siedemnaście. Czy da się z tego zbudować trójkąt? Sprawdzamy. dziesięć plus piętnaście na pewno jest większe od siedemnastu. Kolejna para. dziesięć plus siedemnaście jest na pewno większe od piętnastu. I ostatnia para do sprawdzenia. siedemnaście plus piętnaście jest większe od dziesięciu. Tak, z tych odcinków można zbudować trójkąt.